Napisałam do ciebie poruszona jednym z twoich reportaży. To było parę lat temu.
Mhm.
I, I pamiętam, że ja normalnie nie robię takich rzeczy, ale poczułam, że muszę do ciebie napisać i zapytać, co zrobić, żeby jakoś skontaktować się z bohaterami twojego tekstu. I wiem, że nie byłam jedyną i dowiedziałam się tego również z tej książki, z postscriptum, które, które znajdujemy do tego reportażu. Um, zacznijmy od tej opowieści na początek, dobrze? Niech ona nas, niech ona nas wprowadzi temat podwórka bez trzepaka. Co to był za reportaż?
To był reportaż o Maćku. On miał wówczas trzynaście lat i opiekował się dwójką rodziców. Mama chorowała na stwardnienie rozsiane, tata na zanik mięśni. I Maciek y, urodził się w, w tej rodzinie i nigdy nie przypuszczał, że on ma już jakąś rolę od samego początku. Bo tego nie widział.
Tak.
I teraz y, on zajmował się tymi rodzicami. Na podwórku i w klasie był nazywany, no i to mnie właśnie tak boli, bo, bo to mm, był nazywany dzieckiem kalekich rodziców.
Tak.
Um, on zarywał szkołę po to, żeby móc się opiekować rodzicami. On ym, na przykład chodził na siłownię, żeby, żeby, żeby nosić mamę.
Mieć siłę właśnie, tak.
Tak. A, albo w wieku trzech lat ugotował pierwszą zupę pomidorową. To jest takie, takie niewyobrażalne i niektórzy czytelnicy nie wierzą, że to jest możliwe. W przypadku Maćka jest. Widziałem, jak gotuje, widziałem, jak, y, co, co, co robił z rodzicami, co zrobił z tatą, bo, bo kiedy przyjechałem, mama
Już y, zmarła, prawda?
tak, trzy miesiące przede mną. Ja, ja zanim przyjechałem, ja myślałem teraz, czy ja mogę przyjechać, czy nie? Czy to jest za szybko, czy nie? Dla mnie to było za szybko. Kiedy zadzwoniłem do taty, pana Ryszarda, on powiedział, nie, niech pan przyjeżdża. No i to był strzał w dziesiątkę, że przyjechałem.
Mm. To jest naprawdę niesamowita historia i no to naprawdę poruszyło tak wiele osób. Mówiłeś, że po tym reportażu ponad tysiąc listów przyszło do ciebie.
tysiąc czterysta.
<laughs> No niesamowite. Ludzie naprawdę poczuli, że chcieliby jakoś Maćkowi pomóc w życiu, prawda?
E, tak, odpisywałem na, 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 na te maile siedem dni, ale naprawdę siedem bitych dni siedząc przed komputerem i, i robiąc to non-stop. E, <clears throat> maili było, e, o ile się nie mylę, tysiąc czterysta i teraz tak. E, ludzie zastanawiali się, jak pomóc Maćkowi, bo pomoc nie jest oczywista, bo pieniądze nie rozwiązują problemu w przypadku dziecka, które opiekuje się swoimi rodzicami.
Tak, tak. Samodzielnie zupełnie, tak.
Tak. No i instytucje są też niewydolne w przypadku y, tej historii. No i zaczęto myśleć, że może Maćkowi trzeba załatwić na przykład karnet na siłownię. No bo on płacił za to z własnej kieszeni, a przecież chciał nosić mamę, żeby mieć, mieć, mieć tę siłę. I rzeczywiście znalazło się dużo osób, które chciały mu pomóc. Pamiętam, Maciek nawet dostał Piankę do, do pływania na desce windsurfingowej, bo po prostu ni-, ktoś nie wiedział, co zrobić i przesłał to Maćkowi, ale też y, taką realną pomoc jak ciuchy, komputer. Y, no Maciek tego nie miał. Znaczy oczywiście, że miał ciuchy i komputer, ale no w takiej ilości.
Znaczy to jest też dowód na to, że po pierwsze ludzie nie są tacy źli, a po drugie, że no jest, jest wielka siła w, w reportażach i że możecie czasami realnie zmieniać czyjeś losy. Natomiast oczywiście ta książka to nie tylko ten, nie tylko ta historia, to jest całe mnóstwo wstrząsających historii i to są też historie dzieci, powiedzielibyśmy dzieci sukcesu, bo Podwórko bez trzepaka na pewno ma Nela, mała reporterka, która jest bohaterką jednego z, z bardziej w ogóle wstrząsających dla mnie tekstów w tej książce, bo mamy w twojej książce Nel, która jest bohaterką jednego z tekstów, i Nelę, i one obie mają takie dzieciństwo, czy miały takie dzieciństwo, którego pewnie wiele dzieciaków mogłoby zazdrościć.
Mhm. Tak.
Jedna podróżuje, druga podróżuje i w ogóle to jest zupełnie inne dzieciństwo niż to, które możemy sobie wyobrażać tutaj w Polsce. A jednak te dwa teksty są super, super wstrząsające.
A zobacz, jak różnie realizowane jest dzieciństwo, bo Nel pływa z tatą po ka- katamaranem po całym świecie i nazywa się Wyspą Szczęśliwych Dzieci ten katamaran.
Tak.
Mm. A Nela z kolei też podróżuje, ale no to już jest trochę inna, inna podróż. Ona, ja w przypadku Neli małej reporterki zastanawiałem się, yy, jaki jest, jaka jest skala sukcesu Neli, ale też jaka jest cena tego. I cena jest ogromna, bo ym, doszedłem do tego, że na przykład Nela podpisuje przez pięć godzin swoją książkę na targach.
Tak, to jest tak poruszający opis. To jest, to jest całe przedsiębiorstwo pod tytułem Nela, mała reporterka, prawda?
Tak. Tak, ja miałem, <clears throat> ja miałem nawet problemy, ponieważ chciałem skontaktować się z jej rodzicami. Wydawało mi się, że żeby porozmawiać o, o, o karierze dziecka, to potrzebni są do tego też rodzice. Natomiast rodzice Neli przez, odpowiedzieli przez wydawnictwo, że to nie jest możliwe. Że jest tylko rozmowa możliwa z Nelą. No i zapytałem to w takim razie, ile będziemy rozmawiali. Usłyszałem, że półtorej godziny. To jest maks, maksimum. I teraz tak, czy to jest dużo, czy to mało, bo czy to jest ochrona po prostu czasu Neli, czy Nela jest tak zapracowana, że, że ma, nie ma więcej.
Nie ma więcej.
Nie wiem.
Mhm.
Natomiast na naszym spotkaniu była pani, yy, tak, z wydawnictwa i kiedy ja pytałem o rodziców, to no to te odpowiedzi nie, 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 nie otrzymywałem odpowiedzi o rodziców.
Z wydawnictwa. Ja cię chciałam zapytać, dlaczego ty właściwie piszesz o dzieciństwie, Łukasz? Dlaczego wybrałeś sobie taki, no cholernie trudny temat?
Bo to jest dzieciństwo dzieci, które już chyba trochę przeszły do dorosłości, chociaż mają te, są nastolatkami. Dorosłe dzieci po prostu, ale mm, Zauważyłem, no bo jestem, jestem reporterem gazetowym, że zobaczyłem, że mało pytamy dzieci, piszemy o dzieciach bez dzieci. Mówię, dlaczego?
Mhm.
Usłyszałem, że no, dzieci może nie są na tyle świadome, by odpowiadać, ale nastola- nastolatek potrafi świetnie uargumentować swoją wypowiedź.
Bo ja wiem.
I zauważyłem, że my nie pytamy dzieci.
Tak, bo to jest książka pisana jakby z punktu widzenia dziecka. Ty o tym mówisz, że, em, że ty się, że ty schodzisz na ich poziom, że ty chcesz mieć wzrok na poziomie ich wzroku.
Tak. Tak, bo to jest taki jakby poziom szacunku między nami i yy, ja też bardzo się otwieram przed dziećmi, to znaczy bardzo dużo im od siebie daję. Kiedy przychodzę, to opowiadam o swoim dzieciństwie, yy, o swojej rodzinie. To nie jestem od tego, żeby tylko coś brać.
Mhm, mhm.
Chcę coś od siebie dać. No i dzieci to bardzo szybko wyczuwają. A ja to mówię, że dzieci po prostu wtedy wykładają na stolik taki swój klucz do serca i uczuć. A ja potem jestem trochę w szoku, bo usłyszę, że one nie rozmawiają ze swoimi rodzicami.
Tak. Ja przyjechałam na to spotkanie z tobą tutaj dzisiaj prosto ze spotkania z dziećmi właśnie, z dziećmi w szkole podstawowej i taka była refleksja pani nauczycielek po tym spotkaniu, że to niesamowite, jak te dzieci bardzo chciały ze mną rozmawiać. Ja po prostu, <laughs> po prostu chciałam, chciałam się o nich czegoś dowiedzieć i dzieci były bardzo, bardzo gotowe do tego, żeby się podzielić różnymi informacjami ze swojego życia i właśnie przeżyciami.
No.
I czasem po prostu rzeczywiście wystarczy powiedzieć, wiesz co, słucham.
Mhm.
<laughs> I oni, i oni wtedy mówią. Um, Wydaje mi się, że ta książka jest aktualna również z tego względu, a zrobiła się jeszcze bardziej aktualna, odkąd mamy w Polsce nowy spór o edukację seksualną dzieci. Tutaj jest reportaż, który można byłoby polecić absolutnie wszystkim. Jest to reportaż o tym, jak wygląda edukacja i inicjacja seksualna dzieci, czy tam młodzieży w Polsce.
Mhm.
No, hmm, cóż, trochę inaczej to brzmi w przemówieniach polityków.
Tak, bo, bo dzieci, no znowu, nikt nie zapytał dzieci, co one wiedzą o seksie.
Tak. I skąd tą wiedzę czerpią?
A one... I skąd?
No,
A czerpią z różnych źródeł. Najmniej chyba czerpią tego od rodziców albo od bliskich. Najwięcej czerpią tego z podwórka. No i niestety z internetu.
z internetu.
Ale jest tu taki bohater na przykład w tej książce, który bardzo rzetelnie przeanalizował te wszystkie filmy.
To jest wspaniała postać. On jest takim mentorem dla swoich kolegów i tłumaczy im, że w internecie to nie jest tak do końca naprawdę.
Tak. Tak, jest kadrowane, jest kadrowane, filmowane od dołu i dlatego wszystko wygląda na większe. A kumple to kupują i, i, i oni, to jest trochę obciążające dla tego bohatera, bo, bo oni go naprawdę bardzo dużo pytają, no ale dzięki temu oszczędzają sobie wielu rzeczy.
Frustracji na przykład.
Tak.
Nie, no to jest naprawdę niesamowite. Jakby oddajesz głos dzieciom, oddajesz głos młodzieży, chodzisz do nich i pytasz o, o to dzieciństwo i powiedz mi tak na koniec, powiedz mi dwie rzeczy. Czy nie boisz się, że łatwo jest przekroczyć jakąś granicę, nie wiem, etyczną, tak, w rozmowie z dzieckiem? No, oni nadal często mają mniej niż osiemnaście lat.
Mhm.
To jest, to jest raz. A dwa, mm, czy te historie, one się dla ciebie kończą razem z napisaniem ostatniej kropki? Czy ty żyjesz dalej? Czy będziesz z nimi dorastał, krótko mówiąc?
Nie, wiesz co? Granica jest bardzo, i tu, na to trzeba uważać, jest szalenie y, taka płynna i bardzo delikatna.
No właśnie.
I teraz y, to zależy, jak rozmawiamy, bo rozmawiamy, y, y, często rozmawiam z dziećmi, z rodzicami, w towarzystwie rodziców, ale często też bez.
Mhm.
I teraz y, wszystko, o czym rozmawiamy, ja potem y, przesyłam i tak rodzicom.
Okej.
I oni to widzą. Są w szoku, natomiast yy, są w szoku, ale yy, bardzo szanują to, co mówią ich dzieci. Większość szanuje to, co mówią dzieci i nie interweniują w ich słowa.
Okej.
Bardzo mi się to podoba.
Ale to ty w sumie trochę spełniasz taką funkcję psychoterapeuty rodzin, wiesz o tym, że pewne tematy być może po raz pierwszy w ogóle się pojawiają w tych rodzinach dzięki tej rozmowie.
Tak. To trudna rola i staram się od niej troszeczkę uciekać, bo jako jak zwykły po prostu reporter.
Wow.
Natomiast czy wracam do swoich bohaterów? Wracam. Pamiętam ostatnio wyściskałem się właśnie ze swoim bohaterem, ta, to jest tata, swojego, tata homoseksualnego
Och, piękna historia.
chłopaka, tak. I, o, i, i ostatnio się spotkaliśmy, wyściskaliśmy, nawet z Maćkiem właśnie, o którym rozmawialiśmy na samym początku. On przyjechał ostatnio specjalnie z Gdyni do Warszawy na moje spotkanie autorskie, bo nie, nie wyobrażam sobie in, inaczej.
Hmm.
I tak stanęliśmy i tak naprzeciwko siebie, ja mówię, Maciek, ja mówię, to jest kawał już chłopa, bo on ma prawie osiemnaście lat. I mówię, Maciek, moje życie zmieniło się po tym, po tym reportażu o tobie. A on tak stanął. Moje też.
No. Piękna puenta tego naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo Państwu polecamy Podwórko bez trzepaka, reportaże z dzieciństwa Łukasza Pilipa. Dużo mówimy dzisiaj o dzieciach, o edukacji, o seksualności, o ich potrzebach. Sprawdźmy, jakie one są naprawdę. Na pewno z tej książki bardzo dużo możemy się tego dowiedzieć. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję również.
Dzięki.